Witam. Dzisiaj udało mi się kupić paczkę Champions League Update Edition. Pierwszy raz ją będę otwierał, dlatego zobaczymy, co będzie. Jeżeli będę miał szczęście, to postaram się zdobyć ich więcej, a jeżeli nie, no to na tym się skończy. Oczywiście szukamy obrońców oraz kart specjalnych. Zaczynajmy. Nie wierzę. Po prostu pierwsza paczka i już. Henrik Larsson. Legenda. A tutaj tak. Evans, Jones, Bastos, może trochę... O, ta. Evans, Jones, Michel Bastos, Cissoko i Wanyama. No i oczywiście Henrik Larsson. Tak wygląda. Jeszcze niedługo będzie chyba konkurs, ale to nagramy jutro albo dzisiaj i pokażę Wam jeszcze, jaki wymyśliłem fajny pomysł, jak przechowywać karty i moją kolekcję obrońców. Pozdrawiam, kolekcjoner kart.